Pan Jerzy Szleszyński, prezes S K B Litpol-Malow Suwałki. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a spotykamy się, aby zapowiedzieć ósmą kolejkę Ekstraligi Badmintona, która odbędzie się w hali Arena Suwałki. Oddaję panu głos.
Tak, rzeczywiście jutro o godzinie piętnastej rozpoczynamy ósmą kolejkę Lotto Ekstraligi w badmintonie meczem z Hawlem Poznań. To jest Akademia Rafała Hawla, kiedyś wybitnego zawodnika, reprezentanta Polski na mniejsze i większe i wielkie turnieje zagraniczne. Mecz rozegrany zostanie w arenie Suwałki. Będzie transmitowany bezpośrednio na żywo w T V P Sport. Będzie strefa zabaw dla dzieci, także zapraszamy również rodziców z mniejszymi, większymi dziećmi, które będą miały okazję pod opieką fachowych wychowawczyń w tym czasie, kiedy rodzice będą oglądać mecz, bawić się w tejże strefie.
Pan prezes przed wejściem do studia właśnie edukował mnie, kim to nie był ten ów pan Havel, ale miejsce w tabeli szóste, tymczasem S K B Litpol-Malow pierwszy.
No, to jest nic nowego. Rzeczywiście od dziesiątków lat staramy się w Lotto Ekstralidze badmintona być w czołówce, zdobywać medale, zdobywać tytuły mistrzowskie. Proszę sobie wyobrazić, że w ostatnich dwudziestu sześciu latach byliśmy dziewiętnaście razy drużynowym mistrzem Polski, pięć razy byliśmy wicemistrzem Polski tylko raz, właśnie w ostatnim sezonie. Przegraliśmy mecz półfinałowy z A B R M-em Warszawa w Warszawie i to dwoma lotkami, przy stanie trzy trzy, przy stanie jeden jeden w decydującej grze w mikstowej przegraliśmy trzeciego seta trzynaście do piętnastu i dlatego w tym sezonie postanowiliśmy, że musimy po rundzie zasadniczej zająć pierwsze miejsce, gdyż w playoffach pierwszy, pierwszy zespół po rundzie zasadniczej gra z czwartym. No a zawsze ten czwarty zespół jest słabszy jednak niż te zespoły drugi, trzeci. I rzeczywiście tak jest, bowiem wszystko wskazuje na to, że drugie, trzecie miejsce zajmie A B R M Warszawa i Hubal Białystok i one w bezpośrednim meczu półfinałowym muszą e, wyłonić z siebie tego, który zagra o tytuł mistrza Polski. Miejmy nadzieję, że z S K B Litpol-Malow Suwałki.
No i nie tacy wychowankowie Hawla straszni jak sam Havel, tak?
No to tak bym powiedział, że Hawel ma najlepsze lata za sobą. To był, zaczął zdobywać medale na indywidualnych mistrzostwach Polski już na początku dwudziestego pierwszego wieku i przez całe to blisko dwudziestolecie był siedmiokrotnie w grze pojedynczej wicemistrzem Polski. Za każdym razem przegrywał z Przemkiem Wachą, który wtedy był w pierwszej dziesiątce rankingu światowego. A więc Rafał miał e, nieszczęście, że akurat trafił na okres, w którym w Polsce był tak wybitny zawodnik badmintona rangi światowej jak Przemek Wacha. Ale to nie tylko mm, oczywiście Rafał Hawel, to także Czeszka znakomita Zuzakowa, to także dobra Ukrainka Żarka, to także Kowalik Maciek, także wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, a także inni zawodnicy. My przystępujemy do tego meczu bez wzmocnień zagranicznych, gramy tylko i wyłącznie polskim składem. Dlatego też no, będziemy na pewno osłabieni wobec braku tychże zawodników zagranicznych, ale sam jestem ciekawy, jak ten mecz ułoży się przeciwko Poznaniowi, w którym grają bardzo dobrze zawodnicy polscy, ale także dwie zawodniczki zagraniczne.
To o godzinie piętnastej, tymczasem za badmintonistami Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży.
Tak, w weekend ostatni odbyła się Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży. To są oficjalne równocześnie Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych, czyli juniorów, zawodników do lat siedemnastu. Tam wielki sukces odniosła mm, Aleksandra Wilczewska. Wygrała w dwóch grach, tylko w dwóch grach można grać. I ona obie gry wygrała. Wygrała grę podwójną dziewcząt i grę mikstową. Także jest podwójną mistrzynią Polski do lat siedemnastu, ale zdarzało jej się to już we wcześniejszych kategoriach wiekowych, także być podwójną mistrzynią Polski. Także wszystko wskazuje na to, że nie tylko w ośrodkach badmintonowych, które skupiają tą najlepszą, najlepszą młodzież z różnych okręgach, e, e, można wychować e, świetnych zawodników, ale także e, w klubie można wychować tej, tego typu zawodników, którzy są podwójnymi mm, mistrzami Polski. No szkoda, że na Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży nie pojechała Kolejna Ola, nasza suwalczanka, Ola Wasilewska, no, miała problemy zdrowotne mm, wynikające z nierównowagi wzrostu do mięśni i tak dalej, i tak dalej. Musiała, e, musi w tej chwili rehabilitowana być e, i przygotowywać się już do następnego sezonu. A Ola w tej ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży była jedną z faworytek gry pojedynczej, a także w grze podwójnej odniosłaby sukces. Także te dwie dziewczyny są wybitnymi zawodniczkami już w swoich kategoriach wiekowych, są reprezentantkami Polski. No i miejmy nadzieję, że już niedługo dołączą do pierwszego zespołu S K B Litpol-Malow.
Gratulujemy tych zwycięstw. Przypomnę, jutro godzina piętnasta, Arena Suwałki, ósma kolejka Ekstraligi Badmintona, Akademia Hawel Poznań, gości w Suwałkach. Życzymy powodzenia. No i przypominamy, S K B Litpol-Malow dwadzieścia jeden punktów, pierwszy w tabeli.
Dziękujemy, zapraszamy serdecznie. Będą na pewno ciekawe mecze, będą mecze zacięte. Miejmy nadzieję, że wygramy ten pojedynek.
Dodam jeszcze, że jutro również goście Radia pięć na Sportowo będzie o Wigrach. Wigry Suwałki również pierwsze w tabeli od niedawna. Gratulujemy. Gościem Radia pięć był pan Jerzy Szleszyński, prezes S K B Litpol-Malow Suwałki. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję uprzejmie i zapraszam.
Artur Parafinowicz, Radio pięć. Do usłyszenia.